Podróż do świata pełnego tajemnic. Tam, gdzie liczy się zwinność i precyzja, a współpraca zapewnia przetrwanie. Czekają na odpowiedni moment, by się ujawnić. Budowniczowie wspaniałych konstrukcji. Członkowie złożonego systemu społecznego. Żyją w podziemnych jamach. Zapylają nasze rośliny. Pieczołowicie strzegą swojego lokum. Zajrzyj do mało poznanego, ciekawego świata, który cię zaskoczy. Spójrz od innej strony. Zobacz to, co ukryte. Przyjrzyj się im z bliska. Zobacz, jak żyją.